Na pierwszej lekcji w roku szkolnym było lepienie z plasteliny i wszyscy mniej lub bardziej zdolni różne cudeńka z niej lepili. Witek ulepił śliczne grzybki, Joasia gniazdo z jajeczkami. Chłopcy pod oknem się trudzili nad autem i samolotami. A ja poczułam, że muszę ulepić brzuszek, tułów i nogi, oczka i duży nos i uszy. I ludzik wyszedł mi wesoły. <laughs> Oto jest Plastuś, malutka pocieszka, co w piórniku bardzo lubi mieszkać. I każdemu życzy jak najlepiej, kto go tylko potrafi ulepić. <laughs> Plastuś! Budka psiny z plasteliny. Pies i kotek, jak popadnie, czasami się bawią ładnie, czasami się gryzą, czubią, choć Plastuś wie, że się lubią. Kot się na noc w domku chowa, pies obejścia ma pilnować.
Choć jeszcze lato na świecie, nocą bywa zimno przecież. A co będzie jesienią, gdy się wiatry odmienią? Kiedy jesień zagości, pies przeziębnie do kości. No a potem przyjdzie zima i jak biedny pies wytrzyma? Będzie wicher, mróz i gruda.
Hał, przydałaby się buda.
Mówi Plastuś do Tosi.
Przyjdzie kiedyś mroźna zima, a nasz piesek budy nie ma.
Prawda, rzekła Tosia krótko i zajęła się psią budką. Z pudełeczek posklejanych zbudowała mocne ściany, ze skorupek od fistaszków już dachówki są na daszku. Słomą dobrze ogaciła, żeby buda ciepła była. Ma już piesek własny domek. Na podłodze ciepłą słomę, w zimne noce, gdy wiatr dmucha, jakby schował się do ucha. Plastelinek w budzie siedzi i pilnuje, czuwa, śledzi. Ale kogo tu pilnować, żeby świnka, koza, krowa, strzec Plastusia, no i kota, toć to dla psa nie robota.
Tosiu, bierz znów plastelinkę, ulep owcę, kozę, świnkę i baranka, i konika. Niech tu koło domu bryka, wtedy gospodarstwo będzie. Ulep kury też na grzędzie, ulep gąskę siodłatą i krowisię rogatą. Jak pies i kot ma być zdrowy, jeśli Plastuś nie ma krowy? Każdy potrzebuje mleka.
No więc Tosia już nie czeka i lepi bardzo przejęta cały ten żywy inwentarz. Co się dzieje w Plastusiowie? Ruch, że aż się kręci w głowie. Co się dzieje? Co się dzieje? Kury gdaczą, kogut pieje, świnia krzyczy, krowa ryczy.
Ijo!
Zarżał konik, że aż Tosi w uszach dzwoni.
Hu, hu!
Szczeka plastelinek.
Przypilnuję tę żywinę.
Tylko kot na płocie siedział, jakby o niczym nie wiedział. A wtem kogut frr na płotek i jak zaczął kukurykać, to się tak przestraszył kotek, że hop z płotka i umyka.
Plastusiowy ogródek. Wszyscy dobrze wiedzą o tym, musi rosnąć coś za płotem. Musi pięknie się zielenić od wiosny aż do jesieni. Toć wiadomo, sprawa krótka, nic nie wart dom bez ogródka. Plastuś dzielnie sobie radzi, ziemię kopie, sieje, sadzi. Będą owocowe drzewka, będzie groszek i marchewka, poziomeczki i maliny. O, będzie czym częstować, gdy kto przyjdzie w odwiedziny. A od piątku do niedzieli o ogródku się zwiedzieli. Kto? Pod ziemią wnet przywędrował kret. Zaczął kopce sypać wszędzie.
Panie Krecie, co to będzie? Roślinki psujesz na grzędzie. Jedz pędraki i sprężyki, lecz nie tutaj syp kopczyki.
Rano lokatorka nowa, pani Brodawkiewiczowa, piękna i gruba ropucha, z buzią od ucha do ucha. O, ropucha w sadzie szkodnikom poradzi, więc Plastuś rad w rączki klaska.
Zjadaj liszki, jeśli łaska. Jedz ślimaczki, moja luba, będziesz jeszcze bardziej gruba.
Dziś znów kogoś Plastuś spotkał. Myślał, że to liść zielony, a to żabka, to rzekotka. Miała śliczne złote oczy, śmieszne kulki na paluszkach, smyk! Język z pyszczka wyskoczył i zginęła w pyszczku muszka.
Pomocnica, to rzecz pewna, ta zielona żabka drzewna.
Och, jak ślicznie jest w ogródku! Rosną róże i stokrotki, no, a strzegą ich od wrogów krety, ropuchy, rzekotki. O ogrodzie w Plastusiowie, kto ciekawy, tu się dowie. Kiedy ptaszki się zwiedziały, do ogródka przyleciały, śliczna pleszka ogrodowa, rudy brzuszek, biała głowa. Szczebiotała pleszka.
Chciałabym tu bardzo mieszkać, ale Plastuś o tym nie wie, że mi trzeba dziupli w drzewie.
Przyleciały też pokrzewki. Co za gwizdy, co za śpiewki. Lecą zięby i sikory, pełno ptaszków już wokoło. Smutno było do tej pory, a z ptaszkami jak wesoło.
Plastuś budki z Tosią kleci, pomagajcie wszystkie dzieci.
Dla sikorek i dla pleszek budki na drzewach zawieszę. Cicho! W gniazdach już pisklęta. O ptaszkach trzeba pamiętać. Ptaszki pomoc i pociecha. Pojnik zrobię im z orzecha.
Piją ptaszki w słonku złotym, wody pryskają kropelki.
Uwaga! Co zrobić z kotem? Kot to jest drapieżnik wielki. Tego kota plaskota trzeba spędzić tyrli, tyrli z płota. Błyszczą mu chciwością oczy. Ptaszka porwie, nagle skoczy. Tyrli, tyrli, tyrli.
Kocie, siedzieć tu nie możesz.
A gdzież ja się podzieję?
Muszę zamknąć cię w komorze.
Długo kotek, plaskotek nie mógł siadać na płotek. W komórce dostawał mleko, aż ptaszki podrosną i z gniazd wyfruną, czekał.